Aspirant sztabowy Paweł Klimek, oficer prasowy Komendy Miejskiej Policji w Tarnowie. Dzień dobry, kłaniam się Państwu nisko. Zapraszam na kolejny odcinek Tarnowskiej Kroniki Policyjnej. W ostatnim tygodniu policjanci Komendy Miejskiej Policji w Tarnowie interweniowali w 495 przypadkach. Zostało wylegitymowanych ponad 1400 osób. Na gorącym uczynku popełnionego przestępstwa bądź wykroczenia zostało zatrzymanych 21 osób. Zostało również zatrzymanych 12 osób poszukiwanych, w tym dwie osoby były poszukiwane listami gończymi. Tarnowski Sąd w ostatnim tygodniu nie stosował środków izolacyjnych, tymczasowego aresztowania. Jeżeli chodzi o sprawy kryminalne, w ostatnim czasie mieliśmy do czynienia z pobiciem oraz zdemolowaniem jednego z lokali szybkiej obsługi kebaba w Tarnowie. Okazało się, że dwóch młodych mieszkańców naszego miasta w wieku 17 oraz 24 lat zamówiło kebab, natomiast w pewnym momencie doszło do awantury między sprzedającym a właśnie tymi młodymi dżentelmenami. Doszło do bijatyki, sprzedawca został dość mocno poturbowany, mężczyźni również zniszczyli lokal. Następnie z niego wybiegli. Poinformowani policjanci przyjechali na miejsce, została udzielona pomoc rannemu sprzedawcy, który trafił do tarnowskiego SOR-u, na tarnowski szpital. Natomiast policjanci udali się w poszukiwaniu osób, które doprowadziły do tego zdarzenia. Zatrzymano tych dwóch dżentelmenów. Młodzi mężczyźni, mieszkańcy Tarnowa usłyszeli zarzuty udziału w bójce oraz pobiciu, a także uszkodzeniu mienia. Są to artykuły określone w kodeksie karnym pod numerami 157 oraz 158, a także 288. Mężczyźni po przesłuchaniu, do których zarzutów się przyznali, zostały im one ogłoszone, a następnie doprowadzeni do prokuratury. Tarnowska prokuratura zastosowała wobec nich środki wolnościowe. Mężczyźni będą musieli się zmierzyć z zakazem opuszczenia kraju, zakazem zbliżania się do osób związanych z tym właśnie barem szybkiej obsługi, a także dodatkowo zostali poręczenia majątkowe i dozory policyjne, które będą musieli się stawiać do Komisariatu Policji Tarnów Centrum. W ostatnim tygodniu mieliśmy również do czynienia z dwoma interwencjami związanymi z tak zwanym obywatelskim ujęciem osób nietrzeźwych. Chodzi o nietrzeźwych kierujących. Pierwszy z nich to kierujący samochodem ciężarowym. Informacja wpłynęła do dyżurnego Komendy Miejskiej Policji w Tarnowie, a informacja dotyczyła kierującego samochodem ciężarowym na tarnowskim odcinku autostrady. Kierowcy zgłaszali niepewność prowadzenia samochodu na autostradzie. Przede wszystkim była to zbyt wolna jazda, a kolejną rzeczą było brak możliwości utrzymania się w pasie ruchu. Dodatkowo kierowcy samochodów ciężarowych nawoływali przez CB Radio tego kierującego, niestety nie reagował na wywołania.
Informacja została przekazana policjantom ruchu drogowego, którzy wyjechali na tarnowski odcinek węzeł autostrady poprzez węzeł Tarnów Centrum. Jechali w kierunku Rzeszowa. Okazało się, że kilka kilometrów dalej doszło do kolizji. Kierujący samochodem ciężarowym, zjeżdżając na MOP Jawornik, niestety nie był w stanie zapanować nad samochodem ciężarowym i uderzył w pasy energochłonne oddzielające tę właśnie jezdnię od wjazdu na MOP Jawornik. Kierowcy, którzy jechali bezpośrednio za kierowcą samochodu ciężarowego, odebrali mu kluczyki i czekali na przyjazd patrolu. Policjanci, którzy przyjechali bezpośrednio na miejsce, stwierdzili u mężczyzny 48-latka, mieszkańca województwa łódzkiego, alkohol w wydychanym powietrzu na poziomie ponad 1 mg, co daje ponad 2 promile alkoholu w organizmie. Mężczyzna został zatrzymany i umieszczony w pomieszczeniu dla osób zatrzymanych z uwagi na to, że nie było możliwości przekazać go osobie wskazanej. Uszkodzony pojazd, został mu zatrzymany dowód rejestracyjny i trafił na parking strzeżony. Będzie go odbierał właściciel tegoż pojazdu. Kolejnym kuriozalnym zdarzeniem miało miejsce sytuacja również w powiecie tarnowskim. Tutaj kierujący samochodem BMW jechał w jednym kierunku, z przeciwnego kierunku jechał kierowca Toyoty zupełnie nieoświetlony. Kulturalnie błysnął światłami, aby ten włączył światła mijania. Niestety wskutek tego błyśnięcia kierujący zjechał na jego pas ruchu i doprowadził go do niemal wjechania do rowu melioracyjnego. Kierujący BMW zawrócił i jechał cały czas za kierującym Toyotą, który w dalszym ciągu nie włączył świateł mijania. Obaj wjechali na parking jednego ze sklepów w powiecie tarnowskim. Tutaj kierowca BMW zajechał z tyłu za kierowcą Toyoty i podszedł do niego z informacją o jego niekulturalnym i nieodpowiedzialnym zachowaniu się na drodze oraz brakiem włączonych świateł. Kierowca wyczuł od razu od kierującego Toyoty woń alkoholu. Powiedział, że wzywa na miejsce patrol. Ten jednak ani myślał czekać na patrol policji, wycofał, uderzył w stojący za nim samochód osobowy BMW i odjechał. Na miejsce zostali skierowani policjanci Wydziału Ruchu Drogowego, którzy udali się bezpośrednio do miejsca, jak się okazało, zamieszkania kierującego Toyotą. Kierowca w wydychanym powietrzu miał niemalże 1,2 mg alkoholu, co daje również ponad 2 promile tegoż alkoholu w organizmie. Ponieważ kierowca był już w swoim mieszkaniu, został tylko i wyłącznie spisany z dokumentów, zostało mu elektroniczne zatrzymanie prawa jazdy, a postępowanie będzie prowadzone w kierunku prowadzenia samochodu w stanie nietrzeźwości oraz spowodowania kolizji. Artykuł 178a Kodeksu Karnego mówi o tym, że jest tutaj konieczność trzyletniego zakazu prowadzenia pojazdów.
Dodatkowo może być kara 3-letniego pozbawienia wolności i oczywiście wysoka grzywna. Szanowni Państwo, idą święta, a co za tym idzie, niestety działają na terenie naszego miasta oszuści. Przekonał się o tym niestety w sposób bardzo niekulturalny 60-letni mieszkaniec naszego miasta. Zadzwonił do niego telefon stacjonarny, a w telefonie głos mężczyzny, który podał się za policjanta tarnowskiego CBŚP. Informuje, że nie ma takiej jednostki na terenie Tarnowa. Poinformował go, że jego pieniądze są zagrożone, ale on jako policjant właśnie sprawujący nadzór nad właściwym przebiegiem tego typu transakcji pomoże mężczyźnie, aby nie padł ofiarą oszustów. Pokierował, postraszył, a następnie zrobił taką sytuację, że mężczyzna uwierzył w słowa osoby, która dzwoniła do niego, poszedł do banku 60-latek, wybrał swoje oszczędności, a następnie wracając do domu pomachał reklamówką, w której były włożone pieniądze, tak jak mu polecił ten mężczyzna, i wrzucił tą reklamówkę pod swój samochód. Co się okazało? Oczywiście reklamówka zniknęła, a wraz z nią 20 tysięcy, które było spakowane. 60-latek, gdy się zorientował, że padł ofiarą oszustów, oczywiście zgłosił to przestępstwo tarnowskim policjantom. W tym momencie są prowadzone czynności zmierzające do ustalenia osób, które brały w tym udział. Ja przestrzegam szanownych Państwa przed tym, abyśmy się nie wdawali w tego typu rozmowy, a zwłaszcza w tym trudnym okresie. Wszelkiego rodzaju legendy o zagrożonych pieniądzach, o wypadkach samochodowych ze skutkiem śmiertelnym bądź poważnymi obrażeniami osób na przejściu dla pieszych czy kobiet w ciąży, to jest zdecydowanie informacja związana z tym, że ktoś chce od nas pieniądze i nas oszukać. Jeżeli w tle dodatkowo właśnie padnie jakakolwiek kwota, nasz organizm powinien automatycznie włączyć czerwoną lampkę i w tym momencie powinniśmy rozłączyć wszelkiego rodzaju połączenia. Jeżeli ktoś będzie chciał nas powiadomić o czymkolwiek, na pewno zrobi to po raz drugi. Pamiętajcie, szanowni Państwo, policjanci nigdy nie proszą o pieniądze i nigdy w takich sprawach nie występują. Jeżeli dzwonimy do mieszkańców Tarnowa z informacją o czymkolwiek lub o kimkolwiek, wówczas jest tylko ona przekazywana, aby zgłosić się do jednostki policji, gdzie zostaną podane szczegóły. W ostatnim tygodniu niestety tarnowscy policjanci Wydziału Ruchu Drogowego odnotowali aż 5 wypadków. Niestety 2 osoby w tych wypadkach zmarły, zostało rannych 4 osoby. Policyjne statystyki również odnotowały 35 kolizji. Zostało zatrzymanych 14 nietrzeźwych kierujących. Policjanci Wydziału Ruchu Drogowego odebrali uprawnienia do prowadzenia pojazdu 8 kierowcom, z czego dwoje straciło prawo jazdy w związku z przekroczeniem prędkości powyżej 50 km na godzinę, a troje w związku z prowadzeniem samochodu w stanie nietrzeźwości. O jednym wypadku śmiertelnym w Skrzyszowie mówiłem w ostatnim odcinku Kroniki Policyjnej. Dziś chciałbym nadmienić o kolejnym. On również miał miejsce w zeszłym tygodniu w poniedziałek, natomiast nic nie wskazywało na to, że będzie to wypadek ze skutkiem śmiertelnym.
Co to się okazało? Policjanci zostali wezwani w powiecie tarnowskim do wypadku związanego z czterokołowcem. Przyjechali na miejsce. Na miejscu była udzielona pierwsza pomoc przez przede wszystkim ratowników z Ochotniczej Straży Pożarnej, ale także ratowników medycznych z pogotowia ratunkowego. Mężczyzna, któremu była udzielona pomoc, to 85-letni mieszkaniec, który, jak się okazało, poruszał się kładem, który się przewrócił, a on upadając uderzył się głową o asfalt. W wyniku tego obrażenia 85-latek trafił do tarnowskiego szpitala, natomiast w piątek 13 wpłynęła do nas bardzo nieprzyjemna informacja, tragiczna informacja o jego śmierci. Policjanci, którzy wykonywali czynności bezpośrednio na miejscu tego zdarzenia drogowego, ustalili, że 85-latek jeździł kładem i przyjechał do sklepu, jak to robił zwykle. W tym momencie jego pojazd się zepsuł, wrócił do domu na piechotę i poprosił swojego znajomego o to, aby pomógł mu tego kłada przyholować do swojego miejsca zamieszkania. Tak też się stało. Kierowca samochodu osobowego, który był trzeźwy, zahaczył na swój samochód linkę holowniczą i do tej linki został przyczepiony kład. Jak twierdzi kierujący samochodem osobowym, widział holowanego kłada, który w pewnym momencie nagle zaczął wykonywać dziwne manewry. Kład nagle skręcił w jedną stronę, a kierujący kładem stracił nad nim kontrolę, przewrócił się i upadł. Kierowca samochodu osobowego zatrzymał się, podbiegł do poszkodowanego, który był nieprzytomny. Została mu udzielona pierwsza pomoc, która niestety, jak już wiemy, nie przyniosła żądanego skutku. 85-letni mieszkaniec naszego powiatu zmarł. Postępowanie i wyjaśnienie tej sprawy będą się zajmować policjanci Komendy Miejskiej Policji w Tarnowie, specjaliści z zakresu wypadków komunikacyjnych. W poniedziałek mieliśmy do czynienia z wypadkiem komunikacyjnym z udziałem 7-letniego chłopca w Zalasowej. Tutaj okazało się, że na łuku drogi kierujący samochodem osobowym, mieszkaniec powiatu tarnowskiego, trzeźwy, uderzył w będącego na drodze właśnie młodego człowieka. Chłopiec trafił na początku do tarnowskiego szpitala, a następnie został przetransportowany do szpitala w Krakowie. Jak się okazało, poważne ma urazy głowy. Na miejscu pracowali policjanci Wydziału Ruchu Drogowego. Pojazd, który uczestniczył w tym zdarzeniu, został zabezpieczony, a okoliczności wszystkie będą sprawdzane przez policjantów również Wydziału do Walki z Przestępczością przeciwko Mieniu Tarnowskiej Komendy Policji. Wszystkie okoliczności zostaną wyjaśnione w prowadzonym postępowaniu. Chłopiec w tym momencie przebywa w krakowskim szpitalu.